Dzień dobry.
Pogadamy sobie troszeczkę o maturze dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Cześć! Do matury dwa tysiące dwudziestego trzeciego pozostało sto dni, czy tam sto kilka, to zależy jak liczyć. I nie da się ukryć, że zaczynamy ostateczne odliczanie. I niby wszyscy wiemy, co konkretnie będzie inne, bo przecież nas o tym bardzo precyzyjnie poinformowano. A jednak, jak pokazały matury próbne, tak do końca to chyba jednak nikt nie wie. A przynajmniej wielu ludzi ma wątpliwości. No bo z jednej strony zaczynamy już maturę według wzoru dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no bo w końcu mamy to dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale ponieważ była pandemia i cały zestaw różnych innych plag, ktoś na górze postanowił te zmiany nieco zahamować. Nie opóźnić, bo wiecie, można było po prostu postanowić, że wszystkie te zmiany wchodzą na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jednak. Ale nie. Wprowadzamy już, ale tak nie do końca. I okej, ja rozumiem, a przynajmniej mam nadzieję, że to wszystko, to całe hamowanie, to całe zamieszanie jest rzeczywiście w trosce o ucznia, o was. Koniec końców trzeba się jednak cieszyć, że będzie łatwiej niż oryginalnie miało być. I za to jestem i za to pewnie wszyscy powinniśmy być wdzięczni. To, co mnie jednak trochę martwi, to cały ten chaos wokół tego, a w efekcie bardzo często zagubienie uczniów, ale i wielu nauczycieli. Wiecie co? Nie martwcie się zmianami, przynajmniej na razie. Zobaczymy, czy do maja jeszcze się coś nie zmieni. Żartowałem, oby nie. Po prostu na spokojnie skupcie się na nauce, na powtarzaniu. Sumiennie, najlepiej codziennie, ale też nie jakoś strasznie długo. Na przykład na angielski idealnie byłoby poświęcać około pół godziny dziennie, ale codziennie. Choć to oczywiście zależy od bardzo wielu rzeczy, między innymi waszego aktualnego poziomu i tego poziomu, do którego aspirujecie, na którym chcielibyście być. Ja mówię tylko, jak byłoby idealnie. A przy okazji tego powtarzania warto byłoby korzystać z dobrych materiałów i dobrych, rzetelnych źródeł.
Dzień dobry.
I tak sobie myślę, że kilka ciekawych okazji do takich powtórek może się w tym roku pojawić. Jest takie angielskie sformułowanie divine appointment.
Dzień dobry.
Hmm. Spodziewajcie się niespodzianki. Dziękuję. Do zobaczenia już wkrótce. Rock your English!